To maleństwo, to jest dorosły kot w ogóle.
O Boże mój. Co mu jest?
Tego nie widać, ale to jest skóra i kości. Ten kot został wyciągnięty ze śmietnika. Pani przechodziła ulicę w pobliżu Płatków, znalazła tą koteczkę w niedzielę.
Kiedy? Kiedy wyciągnięty? Mój ty Boże.
To jest skóra i kości. My podejrzewamy, że to jest kot domowy, który albo się zagubił, albo co gorsze został wyrzucony i w ogóle sobie w środowisku nie radził. Był na tyle spokojny, że pani go wzięła na ręce, niosła go przez pół Lubickiej.
O, hej. Idź już.
Myśmy wtedy tutaj dojechali i ją przejęli, ale to jest po prostu choroba.
Idź już. Ale przeżyje?
Mamy taką <laughs> nadzieję, na pewno zrobimy jeszcze badania krwi, bo to, że ona jest taka chuda, nie wiadomo ile nie jadła, co tam się działo. Teraz ją powolutku rozkręcamy.
A co tu przy oczku się stało?
To jest jakiś, albo ma zatkany kanalik łzowy i po prostu w ogóle taką tendencję do płaczu. Wtedy trzeba takie łezki ocierać, albo tam była jakaś infekcja. W tym momencie samo oko nie jest Nie, nie, nie.
Ten kot jeszcze nie jest do adopcji chyba.
Musimy po prostu zobaczyć, co ma to słoneczko w środku. Dobrze, że już się fajnie czuje, bo na początku też była taka przestraszona, że ona tutaj nam wchodziła w tą poszewkę, siedziała w środku poszewki.
Matko Boska, jaki kot.
Teraz już wie, że tutaj jest cisza, spokój, miseczka z jedzeniem jest. Z wodą to samo.
Matko. Daliście jej na imię?
Jeszcze nie ma imienia. Przy ogłoszeniu zwykle.
Jesteś bezimienną kotką znalezioną na śmietniku.
No jak tak można?
O mój Boże.
Cały czas niestety dzieją się takie rzeczy.
O mój Boże.
Możemy mówić o tym i mówić, a zawsze takie paskudne osoby się znajdą, które